Siemanko, z tej strony Limak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Plants vs. Zombies. Lecimy dalej z przygodą, proszę państwa. Oj, długo mnie nie było, a to pomyślcie się już przyzwyczajać, <laughs> dlaczego mnie tak długo nie ma. W sumie to po prostu albo jestem zajęty, albo mi się nie chce. Mam takie momenty, kiedy mi się chce, a są momenty, kiedy mi się nie chce. Także chcę być z wami szczery, także sorry, sorry, memory. No ale widzicie, jak to jest w życiu, niestety. Życie stawiają kłody. No dobra, no to tu mamy takich typów. Delfin będzie trochę leciał szybko. Zapierdzielał nawet bym powiedział. Orzech to nie będę brał, to wezmę sobie. To będzie na pewno mi potrzebne. To nie. To... W sumie to nie wiem, co będzie mi jeszcze potrzebne. Ja bym takim właśnie składem bym ich rozwalił już. Squash też sobie niepotrzebny mi. Nie wiem, mogę to wziąć w razie co. W sumie to nie wiem, co jeszcze. Niech będzie to. Wezmę sobie, użyjemy, zobaczymy, jak to działa. Dobra, lecimy, lecimy. No proszę Państwa, co tam u mnie w życiu, nie? Co ja powiem wam? U mnie, proszę Państwa, jest jakoś fajnie, nie? Ostatnio mi przyszedł mi list z Urzędu Skarbowego i dostałem darowiznę od taty. Co nie, już tam mówiłem w ostatnim odcinku chyba, jak się nie mylę. No i proszę Państwa, wyleciał takie coś, napisane było, że nie doniosłem albo nie ma dokumentu, który jakby potwierdza pokrewieństwo, że pokrewieństwo z moim tatą, nie? Musiałem dać dokument, który potwierdza, że ja jestem jego synem, a on jest moim ojcem. Dla mnie to jest trochę absurd, gdyż na dowodzie osobistym jest napisane, znaczy ja, co ja mam na dowodzie osobistym napisane, kto jest moim ojcem. I mamy te same nazwisko. Możecie, nawet w rejestrze można zobaczyć, czy ktoś zmienił imię, nazwisko, czy nie. No dla mnie to, proszę Państwa, śmieszne, tak? No wiecie, jak to jest z tymi urzędnikami jebanymi. Ciężko jest w życiu, no. Oni będą was łupać tak, jak chcą. Za każdą złotówkę niezapłaconego podatku będą was łupać. I tyle.
No i co ja powiem jeszcze ciekawego? No właśnie, proszę Państwa, fajnie jakbym tą sprawę, jeśli chodzi o darowiznę, zakończył, gdyż jak ja mam wyjechać... Kurwa, ty, chwila, chwila, ty. Dobra. To użyjemy sobie. Nie spodziewałem się, że przejdzie. Wiecie, jak to z urzędnikami. No naprawdę nie polecam urzędników. Gdyż mam nadzieję, że ta sprawa się zakończy, dlatego że ja do Niemiec mam wyjeżdżać. A jeśli ta sprawa będzie cały czas się dłużyła, to będzie dla mnie wielki problem. Gdyż awizo zostanie odebrane tylko wtedy, kiedy ja na to pozwolę. Bo to nie może odebrać mi rodzic, tylko ja. I to mnie będzie wkurzało, za przeproszeniem. No. Kurde, widzę, że jak nie nagrywam, to odchodzą mi subskrybery. Jest mi z tego powodu smutno. Ale czego tu się spodziewać, skoro ja tu olewam was? O kurde, trochę to zrąbałem po części. O, w sumie nie. Nie zrąbałem. Co tu chcę jeszcze? Sobie mogę postawić takie tutaj jeszcze ten groszek. To mogę tutaj posadzić. Tutaj już powoli trzeba przygotowywać. Bo może być grubo. Tutaj pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. To tutaj, to tutaj. No i co ciekawego jeszcze opowiem wam, proszę państwa, matury się zbliżają. Matury się, proszę państwa, zbliżają. Cholera jasna, ja się, proszę państwa, trochę boję, nie? Boję się, że ja nic nie umiem, kurwa. Jeśli chodzi o polski, to w ogóle nic nie mówcie, nie? O, leci delfin, dawaj go. Kurde, go zapierdziela. A, no mam, przeskakuje jeszcze, dobra. Nieważne. Jak przez to przeskoczę, to pozdro 600 ogólnie. A nie, nie przeskoczę. No i git. No i proszę państwa, problem. Kurde, pieczone. No widzicie, super, matura ustna z polskiego będzie na pewno zdana. No widzicie, możemy teraz podpalać. Większy damage będzie zadawany. No widać, że lepszy.
Dobra, to tutaj. Tutaj damy. Kurde, ile tych słoneczników mi wywala, to ja nie wiem. To tutaj. Tutaj damy. Tutaj damy. W sumie nie wiem, po co tak postawiłem, chyba że chciałem dać więcej, ale to sobie odpuszczę sobie. Fajny jest cooldown tego, bo szybko się regeneruje, to jest w sumie spoko. Najgorsze to, że jak widzicie, to trochę przeszkadza. Właśnie teraz zauważyłem, że jak jest takie spowalniające, to wtedy to podgrzewa i zwyczajny jest groch, nie? Trochę nie przemyślałem tego, nie spodziewałem się tego, w ogóle zapomniałem o tym. W sumie trochę zrąbałem tą sprawę. W sumie to tak naprawdę to powinienem dać ten groszek na tył i tyle. Trochę inaczej to powinienem było zrobić, ale to już trudno. No bo jakoś to jest zrobione, jest, wygrałem i tak. Żadnych problemów nie było. A, zostawimy jak to jest. Weź to wywal w ogóle. No, proszę Państwa, zbliżają się wybory. Tak samo. Także, że proszę Państwa, nie wiem jak waszym zdaniem, ale moim zdaniem powinna zostać wybrana inna partia dotychczas, co było, że PiS i PO. To jest moje zdanie. Ja nie rozumiem ludzi, którzy chcą znowu zagłosować na tą partię, która zawsze mówią, że ta partia jest zła, zła i tak na nią zagłosują, bo wybierają mniejsze zło. No, szanujmy się. Naprawdę, szanujmy się. Albo zaczniemy coś robić w tym państwie obszczanym, albo będziemy znowu pani przez kolejne kilka lat przez partię, która będzie nas kraść. Dlatego jestem zdaniem, żeby z moich poglądów najlepszą partią teraz jest Konfederacja z Mentzenem na czele. Zawsze byłem od początku, kiedy powstała ta partia, ta spółka. O, mamy jakiś lepszy orzech. I dlatego moim zdaniem powinna zostać wybrana Konfederacja, żebyśmy dali im szansę. O, przecież nie będą mogli nawet przeskoczyć przez to, to jest git. To jest fajne. Okej, co my tu mamy? Dobra, to będzie chciał przeskakiwać. Ten będzie zapierdzielał. Dobra, proszę Państwa, trzeba się skupić. Bierzemy to.
Bierzemy to. Na pewno weźmiemy to. A jeszcze damy zwykłe. Bez spowalniania lecimy. Grubo. To, to, to i to. Tak? Tak chcę. Bomby nie będę brał, czy tych wisienek. To też nie będzie mi potrzebne w sumie. Tu będę brał. Dobra, lecimy. Także wiecie, no. Ja jestem tego zdania, żeby nowa partia, która nie rządziła, dać im po prostu szansę. Bo co możemy stracić? No. Musimy, proszę Państwa, w końcu wziąć za siebie, no, bo ludzie będą wyjeżdżać, wyjeżdżać, cały czas będą wyjeżdżać i w końcu zaraz, jak nadejdzie wojna, to zobaczycie, jak się zesramy, kurwa. Musimy się w końcu obudzić. Tak jak Lepper powiedział. Polacy, obudźcie się. Świętej pamięci. Widzicie, proszę Państwa, jaka polityka jest straszna. Chłop, kurwa Lepper, który powiedział za dużo na mównicy w Sejmie. No i jak skończył? Upozorowane samobójstwo. Upozorowane samobójstwo. To jest, proszę Państwa, wstyd. Tyle rzeczy niewyjaśnionych wydarzyły się w tym czasie, że masakra. To jest, proszę Państwa, taka tragedia. Kto wie, co by się teraz działo, gdyby Lepper żył. Tylko możemy sobie wymyślać teorię. Jezu, to ja tego nie chciałem brać w ogóle. Dobra, to tu, to tu. Tu będziemy brać. No bo trochę zrąbałem po części. Bo nie rozwalę tego. Zrąbałem, proszę Państwa, zrąbałem. Jest przypał. Chodzi Peter potrzebny jest. Dobra. Stracę na pewno jednego piszutera. Nieładnie, nieładnie. Trochę zrąbałem. Kurde, z tymi kolcami. Niepotrzebnie to dodałem tam. Szybko, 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 szybko. Dobra, git. Dobra, zaraz będzie fala, trzeba się skupić trochę. Bo w sumie tutaj nie mam nic ułożone. Po części, proszę Państwa, mamy problem.
Pięknie. A jak przyjdzie zaraz gościu z tym, kurde, wiatrem na łbie, no to będzie problem. Dobra, no i jakoś kręci się. Dobra, to jest git, to jest git. Dobra, na spokojnie, to sobie uzbieramy. Powoli już można stawiać te torchudy. Okej, ty będziesz sobie biegł. No to sobie biegnij, gościu. No i tutaj biegniesz, to prawdopodobnie zginiesz. Że możesz sobie skakać, ale chyba w domu. A tu... Dobra. Tak szczerze, proszę Państwa, jak myślicie, będzie trzecia wojna światowa, czy nie? Moim zdaniem się zbliża coś, co nie powinno się w ogóle wydarzyć, czyli ta trzecia wojna światowa. Boję się, że tak może być. Znaczy, czy się boję? No, od razu ucieka z tego kraju. Ja nie chcę bronić tego kraju. Na pewno nie za polityków. Idź pan w chuj z tymi politykami. To, co oni zrobili w tym kraju polskim, to jest po prostu śmiech na sali. Kurde, mocne to jest. Mamy problem po części. Chwilunia, chwilunia. Tu damy to w sumie. Tutaj damy to. Damy to. Kurde, wielkie to jest niesamowite, ale cooldown taki średni, mógłby troszeczkę przyspieszyć. Dobra, no i mamy to, proszę Państwa, już prawie w garści. Kurde, już nie mogę, proszę Państwa, dokończyć, jak już będę po maturach. W końcu będę żył. W końcu w jakimś innym społeczeństwie będę poznawał nowe kraje. Jak wyjadę sobie do Niemczech, no proszę Państwa, coś pięknego. Niemcy to jest przyszłość. Oczywiście nie chcę być takim zły, nie? Że to tam, jak patrząc na historię, co nam Niemcy oczywiście zrobiły. No ale to też musicie brać pod uwagę to, co się dzieje w Polsce, tak? Skoro nasi piękni, kurwa, politycy, którzy zrobili takie bagno z tego kraju, no to ja też się nie dziwię, że ludzie chcą wyjeżdżać, tak? Naprawdę ja się tego nie dziwię.
Po prostu jest taki problem, że to jest cholera, że cholera wie, co się będzie dalej działo. Jeszcze nie wjeżdżał tym traktorem obszczanym. O dziwo. O, jedzie. Ruszyła maszyna. Dobra. Wjeżdża kolejny. Traktorem. Ursusem. No i git. Ten gość tam nie zdąży przeskoczyć, to już będzie rozwalony. Dobra, idzie gość z tym wiaderkiem. No i wygraliśmy, ładnie. W sumie fajny deck złożony, tak z tych kart. Nie jest tak źle. Jeszcze postawiąc są te kurde orzechy, no nie do rozwalenia to jest. Fajne są te orzechy, bo jak ich, no nie przeskoczysz ich sobie. To dla mnie lepiej. <laughs> No. O, tu zdąży przeskoczyć. Tutaj trzeba zajebać trochę więcej orzechów po tej stronie. Także szybko, szybko. O to się nie martwię, bo to zanim przejdziesz do tego gość. Jeszcze postawię sobie te kolce, no to w ogóle nie do rozwalenia są. A zapomniałem, że oni jeszcze będą z wody wychodzić, to w sumie. A to samo mogę przeskakiwać. Dobra, kurde, w sumie trzech zombiaków na jednego orzecha. Tylko no ja tam ledwo tam naruszę go, a tylko nic. A muszę zbierać kasę. O, wiadomość. O, smutny orzech. Hello, we heard you were having a pool party. We think that is fun. Well, right over. Sincerely, the zombies. We're having a pool party. We think that is fun. Okej, no i spoko. O kurde, ile ludzi nagle. A to już w kolejnym odcinku. O, także proszę Państwa, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i do następnego. Na razie, trzymajcie się, cześć.